Przeczytałem za Ciebie książkę pod tytułem Psychologia Pieniędzy. Powiem Ci teraz o pięciu lekcjach, które natychmiast poprawią Twoje finanse. Najważniejszy cytat, który na samym początku warto przytoczyć, to, że w finansach nie chodzi o to, jak bardzo jesteś inteligentny, ale jak dobrze kontrolujesz swoje emocje. Ta książka zmieni Twój sposób, w jaki myślisz o pieniądzach i może stać się najlepszą inwestycją w Twoją przyszłość. I to nie jest szybki poradnik o wzbogacaniu się, to książka o zdrowym podejściu do finansów i o tym, jak nasze emocje, nawyki i przekonania wpływają na nasze decyzje. Jeśli się nie znamy, tutaj Michał Szczepanek, jestem psychologiem biznesu. Moją pasją jest czytanie książek rozwojowych i biznesowych i opowiadanie o nich, dlatego stworzyłem platformę booktube kropka p l, gdzie publikuję swoje wideo notatki. Możesz tam otrzymać również mapy myśli z moich książek, które już przeczytałem, więc link do tej platformy znajdziesz pod tym filmem. Aktualnie trwa trzydziestodniowe wyzwanie, gdzie możesz poznać trzydzieści książek w trzydzieści dni. Wystarczy tylko piętnaście minut dziennie. Pierwsza lekcja. Bogactwo zaczyna się w głowie. Jest to gra psychologiczna. To, jak podejmujesz decyzje finansowe, zależy od Twoich unikalnych doświadczeń życiowych. Niektórzy boją się ryzyka, inni są skłonni do spekulacji. Oba podejścia mogą mieć sens zależnie od kontekstu. Pieniądze nie są logiczne, są emocjonalne. Oznacza to, że nasze decyzje finansowe są silnie sterowane uczuciami, a nie czystą racjonalnością. Więc mamy różne przekonania i doświadczenia dotyczące pieniędzy, dlatego że każdy patrzy na świat przez inne soczewki. I autor opisuje historię młodego człowieka, który dorastał w erze inflacji w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, więc nauczył się obsesyjnie oszczędzać. Inny człowiek dorastający w latach dziewięćdziesiątych, w czasach prosperity, był bardziej skłonny do ryzykownych inwestycji. Niektórzy rodzą się w rodzinach zachęcających do edukacji, inni są przeciwko niej. Niektórzy rodzą się w kwitnących gospodarkach sprzyjających przedsiębiorczości, inni w warunkach wojny i nędzy. Więc niektórzy ludzie boją się na przykład giełdy, bo doświadczali krachu, a inni kochają, bo widzieli tylko wzrosty. I co? Oboje myślą logicznie, ale z różnych powodów. Podsumowując, to, co jest dla ciebie postrzegane jako bezpieczne lub nie, może być inaczej postrzegane przez inną osobę. To, jaką masz tolerancję na ryzyko, zależy od tego, jakie rynki widziałeś w przeszłości, jak wychowali cię rodzice. Pokolenie milenialsów, które dorastało w czasach taniego kredytu i hossy na rynku nieruchomości, jest bardziej skłonne do ryzykownych inwestycji w kryptowaluty i akcje technologiczne niż starsze pokolenia. Więc zadaj sobie pytanie, jakie przekonania o pieniądzach wyniosłeś z domu? Które z twoich właśnie myśli o finansach ograniczają cię na co dzień i jak możesz zmienić swoje nastawienie? Najprostszym sposobem jest właśnie sięgnięcie po tę książkę. Jeżeli będziesz chciał wszystkie moje notatki z tej książki otrzymać, to zapraszam na booktube kropka p l. Druga rzecz.
To jest rola szczęścia a bogactwo. Sukces i porażka finansowa nie są wyłącznie efektem pracy, talentu i decyzji, często są wynikiem szczęścia lub ryzyka. Ludzie mają tendencję do przypisywania swoich sukcesów własnym umiejętnościom, a porażek, jeżeli odniesiemy porażkę, pechowi lub czynnikom zewnętrznym, na przykład złą gospodarką, regulacjami prawnymi i tak dalej, lub konkurencją. Więc większość ludzi nie docenia wpływu przypadku i szczęścia na swój sukces. W rzeczywistości przypadek odgrywa większą rolę w finansach niż większość ludzi chce przyznać. sześćdziesiąt procent startupów odnosi sukces nie dlatego, że są innowacyjne, ale dlatego, że zaczynają działać właśnie w odpowiednim czasie i miejscu. Warren Buffett, jeden z najbogatszych ludzi świata, przyznaje, że jednym z jego największych atutów było to, że urodził się w odpowiednim czasie i miał odpowiednich mentorów. Niektóre strategie inwestycyjne działają tylko dlatego, że pasują do danego momentu rynkowego, ale to nie znaczy, że będą działać zawsze. Dlaczego Bill Gates się wzbogacił? To jest ciekawy przykład, gdyż jako jeden znowu z najbogatszych ludzi na świecie, jego historia jest przedstawiana jako przykład inteligencji, ciężkiej pracy i wizji, ale autor książki zauważa, że miał on też niezwykłe szczęście. Dlaczego? Gdyż pochodził z jednej z nielicznych szkół w U S A, która w latach sześćdziesiątych miała dostęp do komputera. Więc miał okazję uczyć się programowania w czasach, kiedy prawie nikt nie miał dostępu do komputerów. Czyli można powiedzieć, że jest to jego szczęście. Dodatkowo jego kolega Kent Evans był również utalentowany i miał takie same możliwości, ale zginął w wypadku górskim jako nastolatek. Mega pech. Wniosek. Bill Gates odniósł sukces, ale miał także szczęście, że żył i mógł wykorzystać swoje zdolności. Gdyby Kent Evans nie zginął, być może on stałby się Billem Gatesem. Bill Gates sam mówi o sobie, jestem produktem niesamowitego szczęścia. Więc pytanie do ciebie, czy ty wykorzystujesz swoje możliwości i okoliczności, w których żyjesz? Historia Michaela Jordana. Jako legenda koszykówki, co by było, gdyby urodził się dwadzieścia centymetrów niższy? Czy nadal byłby ikoną sportu? Jordan miał nie tylko talent i determinację, ale także genetyczne szczęście, które dało mu warunki do gry na najwyższym poziomie. I miliony ludzi pracują ciężko jak on, ale nie mieli tego samego szczęścia genetycznego. Podobnie jest w biznesie. Nie każdy odnoszący sukces przedsiębiorca jest geniuszem. Niektórzy mieli szczęście urodzić się w odpowiednim czasie i miejscu. Więc sukces, podsumowując ten punkt, jest kombinacją umiejętności i przypadkowych czynników. Nie każdy, kto odnosi sukces, jest mądrzejszy czy bardziej utalentowany. Czasem po prostu znalazł się w odpowiednim miejscu i czasie. Sukces to połączenie talentów, pracy i szczęścia, więc nie oceniaj ludzi tylko po wynikach, bo osoba, która osiągnęła sukces, nie zawsze jest geniuszem, a osoba, która poniosła porażkę, nie zawsze jest nieudacznikiem. Działa to w dwie strony. Więc bądź pokorny w finansach i nigdy nie zakładaj, że twój sukces to wyłącznie zasługa twoich zdolności. Może po prostu miałeś szczęście i bądź za to wdzięczny.
Punkt trzeci. Wystarczająco dużo. Ta lekcja jest bardzo inspirująca. Ludzie często nie wiedzą, kiedy przestać gonić za większym bogactwem, co może prowadzić do złych decyzji. Chciwość sprawia, że ludzie podejmują nierozsądne wybory, które mogą doprowadzić do ich upadku finansowego, moralnego, a czasem nawet fizycznego. Prawdziwa mądrość finansowa polega na zrozumieniu, kiedy masz już wystarczająco, jak mówią Amerykanie, enough, i nie ryzykowaniu tego, co już masz, dla czegoś, czego tak naprawdę nie potrzebujesz. Pieniądze poprawiają jakość życia tylko do określonego poziomu. Według badań poziom siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów w Ameryce rocznie to granica, po której dalsze zwiększanie dochodu nie poprawia już szczęścia. Ludzie, którzy zarabiają więcej niż ten próg, nie są znacząco szczęśliwsi, są po prostu bardziej zestresowani. Ci, którzy nigdy nie określili, ile im wystarczy, odczuwają wieczne niezadowolenie, nawet jeśli są bogaci. Bogactwo nie daje spokoju ducha. Zrozumienie, że masz wystarczająco, daje więcej szczęścia niż ciągle gonienie po więcej. Wiedzieć, kiedy masz dość, to prawdziwe bogactwo. Mądry cytat. Wiedzieć, kiedy masz dość, to prawdziwe bogactwo. I też autor mówi, że bogactwo to nie jest liczba na koncie. Jeśli masz środki na spokojne życie, gonitwa za większym majątkiem może w rzeczywistości obniżyć twoje szczęście, więc nie ryzykuj wszystkiego, by zdobyć więcej. Nie warto tracić tego, co masz, rodziny, zdrowia, szczęścia, wolności, tylko dlatego, że chcesz więcej. Więcej spokoju, czy też dodatkowo więcej, więcej, więcej milionów. Szkoda tracić dla tych milionów spokój ducha, spokoju ducha. Najważniejsza finansowa decyzja nie jest to, jak zarobić więcej, ale jak określić, kiedy masz już dość. Gonitwa za bogactwem nie kończy się sukcesem, częściej prowadzi do upadku. Jeśli nie wiesz, ile ci wystarczy, stracisz wszystko. Bogactwo to nie liczba na koncie, to zdolność powiedzenia wystarczy mi. Bardzo mocna lekcja, ucząca tutaj e, takiego podejścia bardzo wybiórczego, żebyśmy patrzyli na to, że spokój jest prawdziwym bogactwem. Czwarta lekcja, utrzymanie bogactwa. Wzbogacenie się kontra bycie bogatym to dwie różne rzeczy. Ludzie, którzy się wzbogacili, często tracą majątek, ponieważ nie potrafią zarządzać ryzykiem i nie przyjmują pokory wobec finansów. Więc wzbogacenie się wymaga podejmowania ryzyka, optymizmu i agresywnych decyzji. To jest oczywiste. Natomiast utrzymanie bogactwa wymaga ostrożności, pokory, umiejętności unikania dużych strat. I przykład, historia Mike'a Tysona.
Legenda boksu zarobił w trakcie swojej kariery czterysta milionów dolarów. I mimo tych ogromnych zarobków wydawał pieniądze w sposób niekontrolowany. Kupował drogie samochody, luksusowe domy, biżuteria, nawet tygrysy jako zwierzęta domowe. I w dwa tysiące trzecim roku, zaledwie kilka lat po zakończeniu kariery, ogłosił bankructwo, mając dwadzieścia trzy miliony dolarów długów. I Tyson sam przyznał, że nie miał pojęcia, jak zarządzać pieniędzmi i otaczał się ludźmi, którzy tylko pomagali mu je wydawać. Badanie dotyczące długości bogactwa. siedemdziesiąt procent osób, które wygrały w loterii, traci majątek w ciągu pięciu lat. osiemdziesiąt procent byłych sportowców bankrutuje w ciągu trzech do pięciu lat po zakończeniu kariery. Dane z Ameryki. <laughs> Większość fortun rodzinnych traci się w ciągu trzech pokoleń. Wzbogacenie się więc jest zatem łatwiejsze niż utrzymanie bogactwa. Większość ludzi nie umie zarządzać dużymi pieniędzmi. I wzbogacenie wymaga odwagi, ale utrzymanie bogactwa wymaga pokory. Ludzie, którzy nie rozumieją tej różnicy, zwykle tracą swoje majątki i aby się wzbogacić, musisz być optymistą, ale aby utrzymać bogactwo, musisz być pesymistą. Więc podsumowując, nie sztuką jest się wzbogacić, sztuką jest nie stracić tego, co już masz. No i w połączeniu z poprzednim punktem nie zawsze chodzi o największe zyski, czasem chodzi o spokojniejszy sen. Piąty punkt, piąty punkt, wolność. Największą wartością, jaką mogą dać ci pieniądze, nie jest luksus, ale wolność, czyli możliwość wyboru, jak spędzasz swój czas i czym się zajmujesz. Badania dotyczące satysfakcji z pracy, czyli co naprawdę daje nam szczęście, mówią, że ludzie są bardziej szczęśliwi nie wtedy, kiedy zarabiają więcej, ale wtedy, gdy mają większą kontrolę nad swoim czasem. Ludzie, którzy mają większą kontrolę nad swoim czasem, średnio są o dwadzieścia procent szczęśliwsi niż ci, którzy zarabiają więcej, ale mają mniej wolności. Są niejako niewolnikami tego kontraktu. Niezależność, czyli możliwość decydowania, kiedy i nad czym pracujesz, z kim współpracujesz i jak organizujesz swój dzień, to jest klucz do szczęścia. I pracownicy z elastycznym takim grafikiem są bardziej produktywni i mają niższy poziom stresu niż ci, którzy pracują w sztywnych godzinach. Pracownicy, którzy mogą pracować elastycznie, yy, są szczęśliwsi niż ci, którzy po prostu nie mają kontroli nad tym grafikiem. Pieniądze dają największą wartość wtedy, kiedy kupują ci kontrolę nad własnym czasem. To, ile zarabiasz, nie ma znaczenia, jeśli nie masz czasu, by cieszyć się życiem. Nie trzeba być milionerem, by mieć wolność. Nie musisz zarabiać fortuny, wystarczy, że masz dochody pozwalające ci decydować o swoim czasie. Nie pracuj tylko po to, by zarabiać więcej. Pracuj po to, by mieć więcej kontroli nad swoim czasem.
Jeśli chcesz całą mapę myśli i więcej punktów, o których mogę Ci powiedzieć z tej książki, to zapraszam na booktube kropka p l. A jeśli chcesz zbudować taką wolność czasową i finansową, jeśli marzysz o tym, by mieć więcej przestrzeni na to, co naprawdę ważne, to rozważ model biznesowy oparty o monetyzowanie wiedzy. Jeśli jesteś na przykład specjalistą, ekspertem, twórcą lub pasjonatem jakiegoś tematu i chcesz stworzyć swoje produkty cyfrowe i je sprzedawać, na przykład kursy, subskrypcje, mentoringi, to ten model biznesowy jest dla Ciebie. I stworzyłem drugi kanał na YouTubie, specjalnie właśnie pokazujący kulisy marki osobistej i wskazówki, jak na swojej wiedzy i doświadczeniu zarabiać. Możesz teraz zobaczyć, odebrać bezpłatnie moje stuminutowe szkolenie pod tytułem dziewięć kroków do zarabiania na swojej wiedzy i pasji dzięki marce osobistej. Link dam pod tym filmem lub możesz kliknąć tutaj na tym ekranie.